Olympiakos Pireus został zdobywcą Ligi Konferencji Europy po tym, jak po dogrywce pokonał Fiorentinę jeden do zera, po tym jak piłkę do siatki skierował El Kaabi. Nie był to najlepszy mecz, jaki w życiu widziałem i to bardzo delikatnie rzeczy tutaj ujmujemy. No wynudziłem się, jest to jedno z takich spotkań, w których mam poczucie, że nie powinno być w piłce nożnej dogrywek, powinny być od razu karne, bo dogrywka to nie dość, że była dodatkowa siermięga, to jeszcze do tego zabrano mi karne, które oglądać bardzo lubię. Alcest, nie musisz wysłuchiwać o tym padactwie, możesz iść. No bo co tam się działo w tym spotkaniu? Działo się tyle, że piłkarze Mendilibara zagrywali raz na jakiś czas na lewe skrzydło do Podensa i ten coś tam fajnie porobił, raz jeden celny strzał oddał i to by było na tyle. Fiorentina kopała do Belottiego i też niewiele z tego wynikało. Dużo się kopali po kostkach i nie tylko w środku pola i tyle by było z tego spotkania. Powiem tak, Liga Konferencji Europy jest najniższym szczeblem europejskich rozgrywek i niestety, ale było to w tym spotkaniu po prostu widać. Dość powiedzieć, że mojego meczowego live'a zdominowały dyskusje na temat tego, jakie efekty są w moim programie do streamowania, plus to, jaki komentator jest jak dobry, jak zły i jakie ma powiedzonka, także to powinno chyba mówić wszystko. Natomiast wydaje mi się, że kibiców Olympiakosu naprawdę bardzo mało to interesuje. W jaki sposób by tego trofeum nie zdobyli, no to byliby zadowoleni, zwłaszcza że uczynione to zostało na stadionie A E K Ateny. Także no, kibice ekipy ze stolicy Grecji na pewno nie są zachwyceni, że coś takiego się wydarzyło. Kibice Olympiakosu na pewno przez całe swoje życie będą to swoim lokalnym, no w zasadzie lokalnym rywalom wypominać. Na pewno takie sytuacje to nie jest jakaś codzienność. No i też to jest taki mecz, który jest takim doskonałym dowodem na to, że jeżeli chodzi o piłkę nożną, to bardzo regularnie decydują po prostu momenty. El Kaabi grał fatalny mecz moim zdaniem, potykał się o własne nogi, jeżeli tylko miał kogoś minąć z piłką przy nodze, no to albo haniebnie się to nie udawało, albo po prostu piłkę cofał. Ale w momencie, w którym gość w dogrywce, nawet jeżeli tam długo V A R sprawdzał, czy nie było spalonego, pakuje piłkę do siatki, no to wiadomo, że będzie bohaterem, nieważne jakiego kasztana by nie stawiał wcześniej w trakcie swojego pobytu na murawie. Fiorentina jest drugim kolejnym faworytem w tym sezonie w finale Europejskiego Pucharu, który nie jest w stanie sprostać oczekiwaniom i który swoje spotkanie przegrywa, wcześniej Leverkusen. No i co? Do trzech razy sztuka, mam nadzieję. W sobotę Real liczę na to, że sobie jednak poradzi.